Hej, witajcie, z tej strony BloodYT, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem zagramy sobie w Call of Duty Advanced Warfare. Gramy sobie tutaj na mapie Biolab. Powiem wam, dużo tych Biolab teraz mapie jest na moim kanale. No ale cóż, <laughs> z tego mam akurat gameplaya. Postaram się za niedługo jakieś świeżuteńkie, jak cieplutkie bułeczki dać wam jakieś gameplaye. Ponieważ te wszystkie, co widzicie z Advanced'a, to są już starsze, starsze, starsze gameplaye. Ale dobra, mniejsza z tym, grałem sobie tutaj bronią KF5. Jakiś tam przyzwoity wynik nabiłem, chyba parę tam score streaków nabiłem, ale dobra, mniejsza z tym, jak wiecie, u mnie na kanale, nie będę się już powtarzał, <laughs> nie będę się już powtarzał. Dobra, przechodzimy do tematu dzisiejszego filmiku. Dzisiaj chciałem porozmawiać, jakie Call of Duty ja bym chciał tego roku. Czy World at War 2, bo słyszałem takie pogłoski, czy Black Ops 3. Tak. Od razu oficjalnie mówię, to jest moje zdanie i proszę, żebyście go nie podważali, możecie napisać swoje zdanie właśnie zachęcam was, żebyście napisali swoje zdanie, bo powiem wam, no nie jestem zadowolony z liczby komentarzy teraz, jakie jest i nie jestem z tego zadowolony i zachęcam was do komentarzy, ponieważ ja wszystkie oglądam, staram się na wszystkie odpisywać i zachęcam was do komentarzy, bo dla mnie to jest coś wielkiego, nie małego, wielkiego. Dobra, ale teraz przejdziemy do komentarza. Jakie ja bym chciał Call of Duty tego roku? Oczywiście, to jest moje zdanie, tak jak mówiłem, ja bym chciał Call of Duty World at War 2, ponieważ ja muszę wam się przyznać, że jestem bardzo, ale to bardzo dużym zwolennikiem drugiej wojny światowej. Nie może takim zwolennikiem, że jakoś popieram, nie wiem, <laughs> poglądy Hitlera albo nie wiem kogo, tylko zwolennikiem, że ogólnie interesuję się tym, o to mi najbardziej tak chodzi. Już tam przeczytałem jakąś książkę o drugiej wojnie światowej, nie, dwie przeczytałem książki o drugiej wojnie światowej, tam dużo filmów oglądałem o Hitlerze, no powiem wam, coś tam jakieś małe mam pojęcie na ten temat i ogólnie bardzo mnie ciekawią te tematy, te klimaty ogólnie mnie bardzo ciekawią i z chęcią zagrałbym sobie w grę o klimatach właśnie jeszcze w Call of Duty, właśnie o takich klimatach. Pamiętam, grałem w taką grę jak The Saboteur, to jest taka typowa gra o drugiej wojnie światowej pod... Właśnie, przecież była na kanale, Ona, powiem wam, jest świetna, świetna. Nie wiem, dlaczego ona tak została niedoceniona, ale nie wiem dlaczego, ale powiem wam, świetna gra. Nie licząc tych błędów, bugów, jakichś tam takich niedogodnień, ale to powiem, w każdej grze jest, w każdej grze. Ale jeśli chodzi o wątek fabularny i ogólnie całą historię tej gry, to po prostu według mnie to jest piękna gra, piękna gra i ogólnie te pojazdy, te bronie, ci przeciwnicy ogólnie, jak oni zostali zrobieni, no to jest według mnie coś świetnego i ta gra zasługuje na miano, na pewno wyżej niż teraz przynajmniej jest, teraz to przynajmniej już w ogóle chyba nie grywana jest. Dobra, ale jak ja bym chciał Call of Duty tego roku? Ja oczywiście, tak jak mówiłem, chciałem World at War 2, ponieważ chciałbym sobie zagrać takim fajnym żołnierzykiem podczas drugiej wojny światowej, jeszcze jakby fajnie to zrobili, to już bym był w niebo wzięty. Black Ops 3 też Black Ops 3, tylko mam do Black Ops 3 takie obawy, żeby to nie było futurystyczne, bo powiem wam, żygam tą futurystyką, żygam. Nie powiem, bo Advanced Warfare nie jestem taki super negatywnie do tego nastawiony, ponieważ zdziwili mnie, bo myślałem, że ta futurystyka będzie jakoś bardzo mi przeszkadzać, ale nie, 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 nie. Tu się zdziwiłem, ku mojemu zaskoczeniu, Advanced Warfare aż tak mi nie przeszkadza ta futurystyka, ale na przykład w BO3 ja już bym nie chciał tej futurystyki, przynajmniej ta współczesność albo taka przeszłość 1000, nie wiem, 980, coś takiego, to jeszcze to bym zniósł, ale na pewno bym nie zniósł, jakby było, nie wiem, 2000, kurwa, 50 albo nawet jak w Advanced Warfare. Nie, nie, nie. Jak BO3 robią, to robią w przeszłości. Jak World at War'a robią drugą wojnę światową. I tak bym najbardziej chciał, jak robią Advanced'a, niech sobie robią już w tej przyszłości, no. Ale niech nie mieszają tych właśnie gier ze sobą. I to właśnie najbardziej chciał właśnie Call of Duty World at War 2, żeby sobie zagrać właśnie tak jak Yoshi mówił, tym Thompsonem, tym M40, M40P właśnie chyba to tak się mówi. Albo nie wiem zresztą, jak to się mówi. Ogólnie tymi starszymi broniami, ja mówię wam, jestem dużym zwolennikiem drugiej wojny światowej i te klimaty mnie bardzo pociągają, te właśnie te starsze klimaty właśnie, zagrać sobie takimi broniami starszymi, na takich mapach, takich bardziej dżunglowych, takich zrobionych ładnie estetycznie, o to mi chodzi. I właśnie estetycznie, ale w takich klimatach drugiej wojny światowej właśnie chciałbym sobie z chęcią zagrać i proste Call of Duty chciałbym mieć. Nie chcę żadnych jakichś super dodatków, super nie wiem wiadomo czego, ani nic. Chciałbym proste Call of Duty. Choć wątpię, że już takie będzie, bo im coś się, za przeproszeniem, popierdoliło w głowach tym twórcom i oni nie wiem, co teraz robią z tego Call of Duty, ale no niestety, niestety jest jak jest. Gra, która miała niezwykły potencjał. Według mnie już straciła dużo, ale jest jeszcze szansa, żeby go odzyskać. Ale antybiotyk właśnie to jest według mnie World at War 2 albo BO3, ale nie w futurystyce, bo widzę po Większość osób właśnie mówi, że futurystyka to już mają tego po prostu dosyć, dosyć. Nie mówię wszyscy, ale większość osób. Dobra, ja tak jak mówiłem, chciałbym World at War 2 albo BO3, ale w klimatach przeszłości. Ale najbardziej chciałem się skupić nad World at War 2, bo jakoś tak mi się wydaje, że jakby zrobili World at War 2, to by było na pewno w tej klimatach drugiej wojny światowej, a nawet pierwszej, żeby tylko były te klimaty zachowane, te bronie dobrze się zachowywały i właśnie takie sprawy, żeby były zachowane. Dobra, filmik dobiegł do końca, ja się powoli będę z wami żegnał, subskrybujcie, lajkujcie i oczywiście komentujcie. Do widzenia i cześć!